Witam w kolejnym wydaniu Gotuj z Bożenką. Dzisiaj, jak widzicie, leży przede mną taki spory kawałek mięsa, a jest to karkówka. Postanowiłam ją upiec i, że tak powiem, będą dwie korzyści. Po pierwsze, dzisiaj będę miała obiad, a po drugie, jak ona zastygnie, jest to wspaniałe mięso do kanapek. Na pewno się już czasami nam znudziło te wędliny, a chciałoby się coś innego po prostu. A wydaje mi się, że jest to zdrowsze niż nie wiadomo jaka wędlina nafaszerowana nie wiadomo czym. I tak, dwie rzeczy, jeśli chodzi o przyprawy. No i sól, zapomniałam o soli. Czosnek, majeranek. Nie dodaję dzisiaj rozmarynu, bo to będzie tak tradycyjnie po polsku pieczona karkówka. A pierwsze co zrobię, to mam takie trzy spore główki czosnku. Zaraz je pokroję, wymieszam z solą i z majerankiem i natrę mięso. Kiedy to zrobię, to natrę to mięso, wstawię je do lodówki co najmniej na pięć godzin. Bo niestety dobrze jest, a jeszcze lepiej tak naprawdę, jeśli by to mięsko stało w lodówce co najmniej przez całą noc. Zapach czosnku już się unosi. Skroję następne, a potem będę jeszcze bardziej na drobniejsze kawałki kroiła. Mam tu w granicach dwóch kilogramów mięsa. Ono się troszeczkę nam skurczy. Jest tak ładnie poprzerastane troszeczkę tłuszczykiem, w związku z czym to mięso nie będzie suche. Osobiście ja preferuję to mięsko na zimno do kanapek, szczególnie tak z chrzanem czy z ćwikłą. Bardzo smaczne, bardzo dobre, czy z musztardą. Ale każdy ma swoje preferencje. Troszeczkę jeszcze musimy pokroić, bo nie jest zbyt drobny. Tu mi spadło. I ja teraz wsypię do tego łyżkę stołową soli, jak widzicie. I dalej będę kroiła. Dosypałam tutaj soli troszeczkę, bo ta sól nie tylko czosnek puści troszkę soku, ale i ta sól przejdzie smakiem tego czosnku. Tak bynajmniej u nas robiła mama. Jak na najdrobniejszy pap, prawie że papka, nie zupełnie, no ale jest bardzo drobniutka kosteczka. I zaraz ja Ok, teraz natrę tym czosnkiem. A ja robię nieco inaczej jak moja mama, bo moja mama jeszcze dodawała od razu majeranek. Ja majerankiem posypię dopiero jak już będzie, jak już będzie a, na półmisku, w którym będę piekła, czy salaterce, czy brytwance. A zaraz Wam tu pokażę, bo tu od spodu mam taką ładny kawałek tłuszczyku i właśnie tym tłuszczykiem zacznę piec a, najpierw do góry, żeby ten tłuszczyk się wytopił. I staram się włożyć wszystek czosnek. I teraz ja przełożę to tutaj, złożę wszystkie, wszystek czosnek i jeszcze tylko obmyję ręce, kochani, i posypię majerankiem z dwóch stron. Tutaj mam majeranek suszony, zbierany z mojego ogródka i teraz co zrobię, to ja posypię majerankiem, posypię z każdej strony, bo nie zapamiętajcie o tym, że to jeszcze idzie do lodówki. I z tym majerankiem to też za dużo nie można, uważajcie, bo jeśli zbyt dużo, to może być zbyt gorzkie. Także trzy łyżki tu majeranku mi starczą. I tak teraz przykryję to folią spożywczą i do lodówki.
Jeszcze przypomnieć Wam, że po wyjęciu z lodówki pamiętajmy o tym, żeby to mięso miało temperaturę pokojową. Ja potrzymam go co najmniej jeszcze z godzinę na stole, żeby, żeby, bo wiadomo, w lodówce zimno, a żeby doszło do temperatury pokojowej zajmie to trochę czasu, tym bardziej, że ceramiczne naczynie nie włożymy do nagrzanego piekarnika.
Mięso stało w lodówce cztery i pół godzinki, no spieszę się troszkę. Lepiej gdyby stało dłużej, a tu na countertop postało mi już ponad godzinę. W związku z czym teraz ja będę piekła w piekarniku, ale ja nie obsmażam mięsa, natomiast piekę go przez dziesięć piętnaście minut w bardzo wysokiej temperaturze w piekarniku. I tak jak mówiłam na początku, ja go odwrócę tą tłuściejszą stroną, bo on tu ma taki spód nieco tłuściejszy. I ja piekę w temperaturze dwieście dwadzieścia stopni. Tak dziesięć piętnaście minut, a dopiero po tym czasie odwracam go, jeszcze pięć minutek i dopiero potem dolewam troszkę wody. Także nie smażę, nie robię sobie bałaganu na kuchni czy na patelni, tylko prosto do piekarnika. Tak jak mówiłam, mięso nie przykrywam, stawiam na dziesięć piętnaście minut. Podejrzę po dziesięciu minutach, jeśli będzie zarumienione, to przekręcę, jeśli nie, to potrzymam następne pięć minut. Minęło piętnaście minut, jak widzicie, on się zarumienił, ale tak nie zupełnie jeszcze. A... Także jeszcze potrzymam go z pięć minut. Można podnieść temperaturę do dwustu trzydziestu stopni, będzie szybciej. I kochani, ja teraz przekręcę to mięsko na drugą stronę. Jak widzicie, troszeczkę się mięsko nam zarumieniło.
Przydałby się drugi widelec, a ja z jednym. Poczekajcie, wezmę chyba drugi widelec. Ok, pójdziemy na dwa widelce i będzie łatwiej. I zostawię tak na siedem, osiem, dziesięć minut maksymalnie.
Kochani, minęło następne dziesięć dwanaście minut i teraz tu mam gotującą wodę. I tak podleję to mięsko do jednej trzeciej wysokości mięsa. A nawet do połowy można. O. I teraz przykryję i dalej pieczemy. Zmniejszam temperaturę na sto osiemdziesiąt stopni i pieczemy dalej. Mięsko mi się podniosło troszeczkę, ale ja tak spróbuję przykryć tym szklanym i będę piekła. Nie będę przykrywała folią aluminiową. Ono nam na pewno opadnie troszeczkę. I za czterdzieści pięć minut przekręcę go na drugą stronę.
Kochani, jest czas, żeby przekręcić mięsko na drugą stronę. Posuniemy troszkę. Odkryję to i przekręcę na drugą stronę. Teraz tą tłuściejszą stroną do góry. Myślę, że jeszcze czterdzieści minut i mięsko będzie upieczone. Przykrywam z powrotem i podejrzę za pół godziny tym razem.
Minęło czterdzieści minut. Myślę, że to już wystarczy. Zaraz zobaczymy, czy jest miękkie.
Widelec wchodzi łatwo. Teraz wystawię to miejsce, to mięsko i poczekam, niech chwilę przestygnie.
Mięsko troszkę nam przestygło. Tak wygląda, popatrzcie. To jest od tej chudszej strony, a tak jeszcze paruje. Ja mówię przestygło, a tu jeszcze para leci. A tak wygląda od tej tłuściejszej. I jeszcze chwilę poczekam i spróbujemy go ukroić. Ugotowane, lekko przestudzone. Teraz wyjmiemy go na talerz. Pachnie przepięknie. Tak wygląda nasze mięsko. I teraz tak, jak widzicie, ta woda na przykład można przecedzić i użyć do gotowania czy do zupki jakiejś, czy białego barszczu, czy zupki grochowej, czy bardzo dobrze też nadaje się, jakbyście chcieli zrobić bigos, dodać do bigosu ten sok. I teraz ukroimy plasterek, zobaczymy, jak wygląda po przekrojeniu.
Przepiękne mięsko, widzicie? To jeszcze jeden plastereczek. Tam dalej będą na pewno takie żyłki, wiecie, troszeczkę tłuszczyku na pewno będzie, bo ja nie myślę, że ta karkóweczka, ona cały czas będzie taka chudziutka. Widzicie, jakie piękne? I jeszcze jeden plasterek. To mięso jeszcze jest ciepłe, chcę Wam powiedzieć. Przepiękne. No i kochani, przyszedł moment degustacji. Ja tu mam taki malutki kawałeczek, ja taki cieniusieńki. A jeszcze jest ciepły. Bardzo to pyszne. Bardzo dobry. Jeśli chodzi o słoność, ja nie przepadam za dużą ilością soli. Także sól, jeśli ktoś lubi więcej, posólcie więcej. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał. Jeśli tak, to proszę o paluszek w górę. Zapiszcie się na mój kanał, a jeszcze dodam, że to mięsko bardzo dobrze by smakowało czy z młodymi ziemniaczkami, czy z buraczkami, z ogórkiem kiszonym, czy z mizerią. Jest naprawdę pyszne. Pamiętajcie, zapiszcie się na mój kanał. Do zobaczenia wkrótce. Gotuj razem z Bożenką. Bye!